Witam Was w Drakensang z widzami. To będzie taka mała seria z Drakensanga, w której Wy będziecie decydować, które questy bierzemy, które będziemy wykonywać, co będziemy mieli robić i tak dalej. Ogólnie to dzisiaj zrobiłem sobie konto, postać. Tutaj pokażę Wam. Taka Glonek. Poziom czarodziej kręgu. No, poziom drugi mam. Słabo, słabo. No i wziąłem jakiegoś takiego questa, żeby tylko jeszcze z takim czymś porozmawiać. Dobrze, teraz trzeba go tylko znaleźć i będę miał wykonanego tego questa. Poszukajmy więc go i mam nadzieję, że seria Wam się spodoba. Dobrze, gdzie jest ten gościu? Trolololo. Hm. W ogóle się nie znam na tych mapkach. Postanowiłem, że sobie zrobię jakieś konto małe i zacznę sobie tak zagrać. Oczywiście to jest Drakensang Online. Można go sobie darmowo ściągnąć albo grać w przeglądarce. Hmm. Poszukajmy. O, tutaj. Jaki ze mnie ślepota jest. Okej. I wykonałem. Tak. Dobrze. No teraz może weźmiemy od niego questa. Co my mamy zrobić? Nie wiem, jak zwykle Darborn. Odzyskaj dwanaście narzędzi. Aha. Gobliny grabieżcy wiem, gdzie są. Ta tam trzeba gdzieś pójść. Mam nadzieję, że seria wam się spodoba, jak już mówiłem, no bo, bo chciałbym, żebym, żebym nagrywał coś takiego z sensem, bo ja nagrywam na razie takie filmiki amatorszczyzna. Pomyślałem, że teraz na weekend nagram sobie jakiś filmik, nie? Zapoczątkuję może jakąś nową serię, wiem, mam teraz trzy serie na kanale. No, ale co tam? Mało, prawda? Hmm. O, tu, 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 tu. Nie, no i mi zabrał. Dobra. Ten może. Eee, w ogóle poszukajmy, ile ma, mieliśmy ich zabić, bo i potem dwanaście, tak? Tak, dwanaście. Zobaczmy. To. Mhm. Zanieś odzyskane narzędzia, odzyskaj narzędzie zbieraczy strofu do goblinów grabieżców.
Okej, powiedzmy. Co to jest? Suchy torf. Goblin. Grabieżca. Hmm. Co by tutaj jeszcze zrobić w tym odcinku? Co? Może te quest, ten quest weźmiemy na następny odcinek, który dzisiaj się pojawi mniej więcej tak o dwudziestej drugiej. Ten od razu wrzucam zaraz. No a to w zupełności był taki jakby zapowiedź tej nowej serii, żebyście byli. O, jeden przedmiot mamy już, tak? Zaliczyło się nam. Eee, narzędzie zbieraczy tofu. Mam zero jednak. Poczekajcie chwilę. Dobra. To, to tak, wyczekujcie pierwszego odcinka, no to jest tylko taki zapowiedź pierwszego odcinka o dzisiaj o godzinie dwudziestej, dwudziestej pierwszej. A ja się chyba z wami zaraz pożegnam. Wchodźcie, grajcie, róbcie konta. Pewnie większość już z was ma konto na tej grze, była dosyć popularna. No i zapraszam na oglądanie mojej nowej serii z Drakensang z widzami. To dzięki, cześć i na razie. Może jeszcze tylko zabijemy tych dwóch grabieżców. Dobra. To do dwudziestej. Cześć.